Porównamy ze sobą ręczniki kupione w Biedronce, czyli ręczniki Strong, Mega Sweep oraz ręcznik Milla. Ten ostatni będziemy testować w dwóch wersjach. Co możemy powiedzieć o tych ręcznikach? Ręcznik Strong, czyli mocny, ręcznik Mega Sweep, czyli bardzo duże rozwinięcie, około 100 metrów, oraz ręcznik Milla, nie wiem jak to przetłumaczyć, najprawdopodobniej ma to związek z jednostką miary. Ręcznik Strong i tutaj, drodzy Państwo, za chwilę coś Wam powiem, przez co będziecie mogli wyłączyć już dalej ten film i nie oglądać, chyba że będziecie chcieli dowiedzieć się, jak to wygląda pod względem ceny. Ręcznik Strong to jest ręcznik trójwarstwowy, najlepszy z tych wszystkich ręczników. Tak naprawdę, jeśli chodzi o ścieralność, o użytkowanie, najlepszy, najlepiej mi się nim pracuje. Jest to bardzo fajny ręcznik. Ręcznik Mega Sweep jest tak delikatny, że zastanawiam się, ile metrów muszę wyciągnąć, żeby coś wytrzeć. Podobnie jest z ręcznikiem Milla. Są to bardzo delikatne ręczniki. Więcej czasu zajmuje mi rozwijanie tego ręcznika, żeby coś wytrzeć, niż sama czynność wycierania, a więc męczy mnie trochę to, że on jest tak cienki i tak delikatny. Ręcznik Mega Sweep, czyli ten w środku, bardziej mi przypomina takie chusteczki, co mieliśmy kiedyś w komunistycznych restauracjach. One były takie cieniutkie. Ręcznik Strong, czyli ten pierwszy, najlepszy. Natomiast jak wygląda to, jeśli chodzi o cenę? Najlepszy, czyli pewnie najdroższy. A więc przyjrzyjmy się. Ręcznik Strong możemy kupić za 6,30, czyli daje nam to cenę około 9 zł 10 groszy za kilogram. Ręcznik Mega Sweep kupujemy za 8,50 i daje nam to około 10 zł 20 groszy. Jest droższy od Stronga w takim razie. Kolejny ręcznik Milla Max jest kupowany przez nas za cenę około 5 zł, czyli teoretycznie kupujemy go najtaniej, ale jego cena w przeliczeniu za kilogram wynosi około 11 zł 70 groszy. Czyli jest to ręcznik jeden z najdroższych. Jeszcze droższa jego odmiana występuje w opcji dwurolkowej, 96-listkowej. Drodzy Państwo, tak naprawdę za ręcznik płacimy najtaniej, a w przeliczeniu na kilogramy wychodzi on najdrożej. Jakość tego ręcznika jest także moim zdaniem najsłabsza. Okazuje się czasami, że nie warto oszczędzać. Najlepiej moim zdaniem kupić ręcznik Queen Strong ze względu na to, że jest najlepszy, a także najtańszy, jeśli chodzi o przeliczenie na kilogramy.
I w tym odcinku nikt z Państwa nie będzie mógł mi zarzucić, że dostałem za coś pieniądze i mówię, że któryś produkt jest najlepszy, bo wszystkie produkty są polskie i wszystkie produkty są produkowane w tej samej fabryce. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam do kontrolowania produktów. Pozdrawiam.